Co my tutaj dzisiaj mamy? Otóż tutaj mamy motocykl klasy 125 i tutaj również klasy 125. Jest to motocykl typu Mińsk Pronar, czyli Mińsk importowany przez firmę Pronar z 2003 czy 2004 roku. A tutaj mamy pewną ciekawostkę, a mianowicie jest to motocykl sprzedawany pod nazwą Nowa WFM 125 i tak naprawdę jest to też Mińsk tego samego typu, tylko że ze zmienionymi rzeczami. Historia jest taka, że świętej pamięci Włodzimierz Gąsiorek, pewien inżynier, który był związany wiele lat temu z fabryką warszawską fabryką motocykli, próbował wielokrotnie wskrzesić tą markę WFM. I jedną z tych prób było kupowanie w elementach motocykli typu Mińsk, tego typu, czyli tak jakby w tej ostatniej, ostatecznej, finalnej wersji. I w Polsce składał te motocykle. Jest taka legenda, że to podobno składali uczniowie, nawet gdzieś tam w jakichś szkołach zawodowych, technicznych. Wprowadził kilka modyfikacji, które jego zdaniem znacząco poprawiły użytkowanie, komfort i tak dalej tego motocykla. I dlatego on wizualnie różni się dość znacznie od tego oryginału. Numery seryjne, nazwy w dokumentach są też rosyjskie, więc tutaj no, rama i wszystko jest, i homologacja zgodne z tym Mińskiem. Natomiast stworzył też taką dokumentację pod tytułem Instrukcja obsługi i książka tego motocykla WFM, pomimo tego, że to był bardzo niskoseryjny produkt, zbudowali tak jakby z tych elementów białoruskich około 80 egzemplarzy, z tego co mi się udało znaleźć. To jest jeden z nich. Był zamówiony to była kiedyś taka strona wfm.pl, gdzie się zamawiało ten motocykl w 2008 roku, to już taka końcówka, kosztował wtedy około 4000 zł i pomalowany w kolorze białym. Zazwyczaj one były bordowe.
Czym się różnił? Przede wszystkim zbiornikiem paliwa, który był z tworzywa. Tak wygląda ten zbiornik w Polsce wytworzony. W oryginale mamy inny zbiornik metalowy, który przynajmniej nie przeciekał. Ten oczywiście przeciekał. Tutaj mamy taką obudowę jakby też z tworzywa, stworzoną, zaprojektowaną w Polsce. W oryginale jest inaczej tutaj to wygląda. Fotel, ta kanapa to jest w ogóle porażka, bo to jest twarde i niekomfortowe i taka deska, natomiast są tutaj jakieś rosyjskie napisy, więc to raczej jest gdzieś skądś zamówione ze wschodu, trudno powiedzieć skąd, natomiast bardzo niewygodnie na tym się siedzi. W oryginale była normalna kanapa. Jeżeli chodzi o wskaźniki, o całą elektrykę, to jest to samo. Tam stosowano różnego typu kierunkowskazy. Nie ma to większego znaczenia. Tam lampy przednie też się troszeczkę różniły. Aha, tutaj mamy inną lampę tylną, tak? Tutaj jest inna tylna lampa, bo w oryginale były takie kwadratowe knoty. Tutaj mamy, to nie jest naklejka przyklejona później, tylko oryginalnie tak było naklejane, że to jest polski wyrób. Z przodu też mamy jakąś innego typu lampę niż w Pronarach, chociaż Pronar występował też z okrągłą i z kwadratową. Nie wiem, czy to był ten sam produkt, co tutaj mamy okrągłą. Przedni błotnik też jest zrobiony w Polsce z tworzywa. Jeżeli chodzi o rzeczy jakieś tam techniczne, no to różnego typu gaźniki były stosowane w tych 125. To nie mam wiedzy na temat rodzajów i ile jakich zostało zamontowanych. Po prostu to, co było, to montowali. No i jest zmieniony układ wydechowy na taki dyfuzor tak zwany. W oryginale to było niezwykłe cygaro. Malowano też pokrywy silnika na czarno. W oryginale były zwykłe srebrne, aluminiowe, z tej strony też. No tutaj jest ta pokrywa troszeczkę uszkodzona, dlatego że zbiornik paliwa, z którym no, walczyli z tym, żeby on nie przeciekał. Niestety po jakimś czasie się rozszczelniał i przeciekał. No i tutaj ciekł sobie na tą pokrywę i ją uszkodził. Tutaj mamy jeszcze taką naklejkę WFM. Historia tego egzemplarza jest taka, że on nigdy nie był zarejestrowany. Mam do niego oryginalną kartę pojazdu, nigdy nie wypełnioną. Pan Włodzimierz Gąsiorek dostarczył go klientowi pod blok i wraz z grupą osiłków wtransportowali go, wnieśli na 8. piętro do klienta, do jego kuchni miniaturowej i tam sobie stał przez chyba 11 lat, po czym ja go przyjechałem, zakupiłem, zniosłem, niestety nie zmieścił się do windy, więc znowu po schodach trzeba było go znieść. No i jest już u mnie kilka lat. Aha, jeszcze bardzo ważna zmiana, o której pan Włodzimierz Gąsiorek wspominał w wywiadach, to jest to, że były zastosowane śruby ampulowe wyższej jakości do składania tego motocykla i tu wszystko widać, te śruby ampulowe, że nie są to zwykłe śruby z jakimś płaskim łbem, o tu wszędzie mamy ampul, nawet tutaj na końcu, nie wiem do czego one służą, tu na końcu wydechu. No a w zwykłym, to mamy zwykłe jakieś tam z łbem sześciokątnym albo na płaski śrubokręt, że to jest też taka modyfikacja wprowadzona w Polsce przez pana Gąsiorka po to, żeby ten motocykl, nie wiem, może się nie rozkręcał, czy żeby lepiej działał. No i udało się posiadać takie dwa egzemplarze z tych samych lat, czyli ten oryginał protoplasta, który posłużył jako wzór do stworzenia nowej WFM-ki w Polsce.